De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí.
Dobry wieczór. Witamy dzisiaj artystę z Kuby, młody, zdolny, bardzo owocny, świetny, ma akurat tu taką zestaw prac, bo on zawsze zmienia swoją serię, robi różne. Tym razem pokazał to, co chciał pokazać akurat tej galerii. Się nazywa Denys Molerio Pena. Dobrze mówię? Powiedzmy. Artysta z Kuby, który tutaj już w Polsce jest przynajmniej od roku, więc specjalnie jak gdyby to, to, tę pracę zrobił do tej galerii, ze względu na to, że tutaj pracował z dziećmi, prowadzi rysunek. Bardzo dzieci to chwalą i cenią. On o sobie może powiedzieć dużo, zwłaszcza przedstawi ten problem, który zaistniał w jego pracach. A Soledad Krasicka Ibarra będzie tłumaczyła, dobrze? Bardzo proszę.
Eh,
Dawaj, dawaj.
muy buenas noches.
Dobry wieczór.
Eh, disculpen por hablar en español, pero es mi primera lengua y es la más cómoda.
Przepraszam, że będę mówić po hiszpańsku, ale jest to mój pierwszy język i dla mnie jest po prostu wygodniej tak mówić.
No quiero advertirle de que no soy bueno hablando en público
Muszę się przyznać, że nie jestem zbyt dobry w mówieniu do publiczności,
y mucho menos haciendo presentaciones.
a jeszcze mniej przedstawiając własne prace.
Pero quiero aprovechar este momento para, para darle agradecimientos,
Ale chciałam przede wszystkim podziękować.
eh, principalmente a, bueno, Soledad
Przede wszystkim mnie.
eh, y todo el colectivo de la galería, eh, María, Anna,
I całemu kolektywowi galerii, czyli Ma- Marysi, Ani, Papitowi.
También.
Też, też było.
Papito también
Było powiedziane.
Sí, sí, sí.
Sí, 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 sí.
Lo dije, lo dije. Y también quiero aprovechar para dar muchas, muchas gracias a Mónica, que me apoya muchísimo y me ayuda en todos los trabajos.
Chciałabym przede wszystkim też podziękuję mojej Monice, która mi tak, tak pomogła we wszystkim w moich pracach.
El padre de Mónica, eh, Eva y Marek.
Rodzicom Moniki, Markowi i Ewie.
En especial una amiga muy especial que me apoyó muchísimo con el trabajo, eh, Agnieszka.
I zwłaszcza też Agnieszce, która bardzo mi pomogła.
Y su esposo, que es cubano también.
I jej mąż, który jest Kubańczykiem, też mi pomógł.
Y en general todos los amigos.
I wszystkim przyjaciołom.
Y le doy muchas gracias a todos ustedes por, el, por estar presentes.
A wam wszystkim, którzy tutaj przyszliście na moją wystawę, chciałam podziękować za obecność.
Y no quiero hablar sobre mi trabajo, pero de todos modos los invito, no me voy a molestar si, me, si vienen a mí y me preguntan en algún momento.
Że będzie mi miło, jeżeli podejdziecie do mnie w, w jakimś momencie i zapytacie się po prostu o moje prace.
Muchas gracias por venir y disfruten de la, de la exhibición.
Dziękujemy i prosimy.
Nie, musisz powiedzieć coś o tej swojej sztuce. Dlaczego tak jest? Co robiłeś?
Algo tenés que decir porque es así tu arte. Lo pregunta un artista, así que bueno,
Dwa zdania.
Okay.
ustedes entre ustedes, no sé.
Generalmente el trabajo es sobre temas sociales,
Głównie pracuję na, na tematy społeczne, w tematach społecznych.
principalmente la identidad como herramienta de trabajo.
I, głów, i głównie y, samoświadomość jako narzędzie pracy.
Es de alguna manera, de alguna manera autorreferencial
Że, y, o sea, que es sobre vos mismo, ¿sí?
eh, sobre mi experiencia,
Auto, że przede wszystkim y, nawiązuje do własnych doświadczeń.
donde todas las amistades, amigos, familia hacen influencia en uno y nos transforma consecutivamente.
Że y, jak gdyby nawiązuje do tego, że nasi, na, ludzie, których znamy, nasi przyjaciele, nasza rodzina, wywierają na nas wpływ i że to chciałam wyrazić w moich pracach.
En conclusión, eh, la identidad es la, como la conclusión del, del nuestro ambiente, del ambiente que nos rodea.
Że nasza świadomość jest w jakiś sposób y, syntezą y, naszego otoczenia, jaki, jaki ma wpływ na nas.
Es todo.
To wszystko.
Nieprawda, tak dużo mówiłeś przy wystawie. Powiedz coś od serca.
Eso lo tienen que descubrir.
Bo Ania jeszcze tak zachęca, żeby i porque dice que vos hablaste tanto durante la, la cuando colgaron y tanto hablaste de eso.
Sí, sí.
Ale Denis mówi, że każdy musi to odkryć. Że nie może to podać.
Brawo.
To może ty powiesz, bo dużo wiesz.
Nie, jeżeli, jeżeli twórca chce zostawić to w formie, w formie do odkrycia, to, to sądzę, że, to sądzę, że należy obejrzeć pracę i odkrywać, a resztę i wszelakie pytania kierować o tutaj.
Chodź do nas, chodź do nas, chodź do nas, chodź do nas, chodź tu. Powiedz, powiedz co nieco.
Po angielsku, hiszpańsku bądź po polsku w, przez, przez tłumaczy.
Bo ja wiem, że ktoś to, jeden z pierwszych, który przyszedł oglądać, mówi, no bardzo jest zakochany. <laughs>
Dice que alguien que vino a ver la exposición dijo, se ve que el artista está muy enamorado.
Ah.
<laughs>
Teraz już jest dobrze.
Wlubiony.
Ja, ja tylko chciałam dodać e, od siebie, e, że e, bardzo jesteśmy e, szczęśliwi, że Denis e, wystawia się e, właśnie dzisiaj w naszej galerii, dlatego że jest przyjacielem już e, od ponad roku e, i zajmuje się, prowadzi zajęcia z dziećmi i naprawdę robił to przez cały rok doskonale. Dzieci się wiele nauczyły. No i poznaliśmy go jako osobę, no bo w takich, takich tygodniowych, cotygodniowych spotkaniach, prawda, jest y, możliwość i porozmawiać, i poznać osobę, i pomimo, że jest z tak dalekiego kraju, ale mm, jest bardzo nam bliski i y, te prace jak gdyby, jak gdyby jeszcze bardziej wzbogacają tako, takiego właśnie wspaniałego człowieka. Także bardzo Ci dziękujemy.
No, dziękujemy, tak. Jeszcze Ja jeszcze chciałam powiedzieć tak, że artysta ma już e, prace swoje w kolekcjach na całym świecie. E, nie będę wymieniać, ale świat jest duży i szeroki, więc e, was jest dosyć dużo. Bardzo fajnie by było, gdyby w kolekcji z którejś z naszych przyjaciół, naszych obecnych gości też znalazł w swojej kolekcji pracę Denisa, bo naprawdę jest to młody, obiecujący artysta i wydaje mi się, że jeszcze ta szansa jest, że możecie kupić, bo potem to nie wiem. Pozdrawiam.
Bastante rápida.
No wydaje mi się, że się wyrobili nasi, nasi pan. Można poczęstować lampką wina i artysta jest do waszej dyspozycji.
Ya. Conmigo ya se acabó.
Invita a tomar una copa de vino, porque el artista está a
Gracias por darme agradecimiento también, que agradable de tu parte.
¿Cómo agradable?
Well, I suppose it's for you, not for us. Mira, aquí tienes que hacer. Cześć!
Ja mu, ja mu doradzałem, najlepiej jak
Wiesz, bo on się poczuwa do odpowiedzialności za wszystkich i wszystkim i przeżywa, że nie może pójdzie wszystko bierze do siebie.
So which ones are yours? Which ones are yours? All throughout the
Yeah, all of this.
The other room too?
Eso ha entrado duro porque todos los demás músicos que aquí son amigos de hace más de años. Mañana, mañana eso viene. Ahora el entierro viene duro. Ya vinieron los padres, llegaron. El entierro, por eso estoy ando, ando amigos.